Dobra, tak więc witam was bardzo serdecznie z tej strony Fisio. W pierwszym odcinku zagrajmy w Sleping Dogs. Tak.
Take it from me, you will never be happy with a criminal.
I dobra, myślę, że tak będzie spoko.
Anything illegal, Mao Mao.
Ściszyłem sobie trochę dźwięki z gry. No i yy, dobra. E, w sumie to lecimy. Nie tu. Em, tak, tu. Em, dobra. Mm, no i co mamy do wyboru? Mamy motor, dobra. Weźmy motor. Em, tak, i lecimy w takim razie um, um, tu. Tak, dobra. Lecimy. I tu, dobra. Jedziemy! I ogólnie witam was w pierwszym odcinku, tak, ze Sleping Dogs. Um, no. Jest to pierwszy odcinek. Dobra. Um, no i myślę, że mm, już trochę sobie po pograłem tutaj. Pierwsze, y, pierwsze dwie mi... nie. Pierwszą misję, tak. Pierwszą misję przeszedłem już. Mm, także... Mm, no... E, gdzie, gdzie mamy jechać? Yeah. Tak, już trochę sobie pograłem. Ogólnie... No musiałem wiedzieć, musiałem dowiedzieć się, o co chodzi, nie? Także już trochę sobie pograłem. Um, wow, ryby. E, no i muszę wam przyznać, że tu jest świetne mordobicie. Tak. Mm, dobra, trzydzieści cztery metry. Tu gdzieś.
Excuse me, Wei!
O, tutaj, dobra.
Wei Shen!
Dobra.
Uh, Missus Chu suggested I talk to you.
Hej, hej, co jest kurwa grane?
Uh, she a friend of mine. I need a favor.
Zamknij ryj.
My husband is in the hospital and I can't pay the bills.
Masz wielkie cycki, chcę cię wyruchać. <laughs> Co?
The only thing we have of any value is our car.
Dobra. Um, tak, jest to... No mam niestety tą grę po chuj wie jaki to jest język, albo nie wiem, jakiś arabski, hinduski, murzyński, e, czeski, albo mm, jakiś e, może, e, może jakiś e, ruski.
No, I, I, I want you to run it in the harbor. Insurance is really good.
E, czemu? Ponieważ... Uh, ponieważ e, mam... E, ja ją pobrałem, tak, ja, ja ją pobrałem. E, ja jej, ja jej nie kupiłem, ponieważ e, nie znalazłem jej nigdzie, żeby ją kupić. A zawsze mi się... Wow, co to za fura? Co to za gówno? Co wy za gówno mi dajecie, ty? O. Wow, szybkie gówno. O, sorry ziomuś! To przypadkowo, tylko ten, no. <laughs> Nieważne. Dobra. Eee, I... Dobra. I dobra, a tu jest to.
Dobra. Co, mam wylecieć? No dobra, to mogę wylecieć, jemy. No czekaj, to trochę się cofnę. Je, w ogóle jaka muza, ty. Je, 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 je. Dobra. Nie ma wylecieć, no spoko. A, to wszystko. Spoko. Spoko. Miałem tylko rozjebać, wyrzucić <laughs> po prostu samochód. No spoko, spoko. Teraz jak się stąd wydostać, spoko. A, to dobra. No, tak, no dobra, wtedy no co, no... Um, oczekuję więcej akcji. Gdzie tu akcja w ogóle? Poza tym, że <laughs> wyskoczyłem przez... Przez... No, na, na morze wyleciałem, nie? No dobra. Ile mam już? cztery minuty. Dobra, weźmy sobie może jakiś... Weźmy sobie jakiś motor może. Albo coś, czym mógłbym się poruszać. Wypad. O nie, policja mnie ściga. Dobra. Fuck you! Wow! Oh! Wow! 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 To było... To było zamierzone. Ja to wszystko zrobiłem celowo. Mam wszystko pod kontrolą. No i lecimy. Speed. Wow! Wow! Wow. Mistrz Need for Speeda się kłania, bitches. Dobra, już mnie nie ścigają. Dobra. Już mnie nie ścigają. Mistrz Need for Speeda, dziękuję bardzo. Jedziemy dalej. Eee, o, tu mam blisko. Czekajcie. Co ja tu mam? Co tu jest? Um, dobra, nie, pieprzyć to. Weźmy sobie to. Za cel. Dobra. Jakieś wiadomości mi tu lecą, ty. Dobra. Mamy tutaj jechać. No i jedziemy. Wow! Dobra. Wow! Wyleciałem! Oh shit. Dobra, wstawaj. Nic się nie stało. Mam wszystko celowo. No i mam z nim pogadać, no spoko.
What's up? Hey, you're Song Yi, right? I was racing earlier, and I would have won. But this guy, Tommy Han Lan, he cheated.
Dobra.
Ran me off the road at the last minute. Can you teach him a lesson?
Dobra, myślę, to pominimy.
Keep him from doing it again?
No i ogólnie witam was w pierwszym odcinku, nie?
He's not far. Wreck his car.
<laughs> Tak.
That'll teach him.
Eee, myślę, że... Dobra, wskakuj do wozu. Mm, no, już i ogólnie będę nagrywał ze Sleeping Dogsa. Trochę. Czekajcie.
Jaka muza ty. Yeah, bang bang, yeah. Yeah, yeah, e, yeah, e, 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 e. Yeah, yeah, e, yeah, yeah. Yeah, yeah. Fisio rapuje, teraz beat na róże wbijam jak mig. Teraz rapuję, nie wiem w ogóle o co tu chodzi. Tak, wychodzę z auta. Tak, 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 tak. Zmieniam auto. Teraz tak. Dobra, otwieram bagażnik teraz. No i co teraz? Dobra. Mam zniszczyć to auto. To, to, to auto. Nie wiem, o co chodzi, ale mam je zniszczyć. Mam je zniszczyć chyba, tak? Dobra, to niszczę. To, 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 to niszczę to. Niszczę to. Niszczę, niszczę, niszczę to. Mego flow. Niszczę to. Ej, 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 ej! Chcesz? Chcesz w ryj? Chcesz w ryj? No dawaj, no! Komposy. Uuu, ale go rozwaliłem. Co jeszcze chcesz? Dobra. Tap. Coś tutaj, dobra, nieważne. Dobra. Wychodzimy. Enter, enter, tap, tap. Dobra. Mogę wsiąść do tego auta? Ja chcę to auto. Ja chcę tu wejść! <laughs> Ja chcę tu wejść! Ja chcę wejść do tego auta. Dobra, ja chcę, ja, dawaj. No, nie mogę tu wejść. Może tędy, o. Ja chcę tu wejść. Ja chcę tu wejść! <laughs> No, nieważne. Dobra. Wskakuj. Dobra, jedziemy. No i w sumie może weźmy sobie... Tu coś jest. Blisko. Jak lodowisko. O, tu jakiś ziomek, ty, ej, ty, ziom. Ziom. Chcesz dostać w ryj? To, to dobrze trafiłeś. Ej, kto chce dostać w ryj? Ty? Ty chcesz dostać w ryj? Ty, okej. Dobra. Ty, ej, ziomuś. Dobra, ktoś jeszcze? Dobra. Oż ty w mordę jeża. Mordobicie! Ale dostał w ryj. O fuck, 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 nie! G, F, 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 fuck! Nie! Rozwalili mnie. Jestem za słaby na gangi. <laughs> Dobra. Nie. Ja nie. Ja się nie poddaję. Ja jeszcze chcę z kimś spróbować swoich sił. Dałeś mi tu jakiś gang, nie? Bo jak nie, to rozjebie ich w mig. Dobra, weźmy sobie jakieś auto może. Teraz już... Teraz już będę przygotowany.
<sighs> Lecimy, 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 nie śpimy, lecimy, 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 nie śpimy. Dobra, czekaj, dobra, nie. To było chujowe, to dawaj mi to auto. Ogólnie gra mi przypomina G T A albo San, San, e, Saints Row'a. Tak. Mm, nie wiem, ogólnie gra powstała już do bardzo dawno, Rojo z niej nagrywał też, wszyscy z niej już nagrywali, ale ja też postanowiłem teraz dopiero nagrać materiał. Mm, także, no dobra. E, lecimy. Nie śpimy. Dobra, w sumie tutaj kogoś widziałem w potrzebie. E, tu dokładnie, gdzieś tutaj. S-, tutaj, dobra, jest. Dobra. Tutaj, tak, tutaj ktoś jest w potrzebie. Dobra. Byłaś. No i idziemy, tu gdzieś jest typ jakiś. Tu? Nie, tu gdzieś. Wskakuj. Znów wskakuj, wchodź. Dobra. Lecimy, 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 lecimy po schodach. Sk-, e, kalory, kalorii spalimy. Dobra.
You got a moment?
Yeah, sure. What's going on?
Ale masz cycki.
Do you think this shirt is too tight?
No, wiem, że mam ładne cycki. No co no. Podoba ci się? Ej, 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 ej!
To be a
Ej, typie! Typie, masz problem?
Run!
Chodź tu! Myślisz, że jak masz mordę jak Chińczyk, to co? To co? Myślisz, że ja nie umiem parkura? No wskakuj. Wska- Ej! Jak on tu wylazł? Dobra, jestem. Ty, ty, ty. Dobra. No chodź, no mia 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 małe błędy miałem, ale już teraz... Już teraz, już teraz wszystko jest okej. Nie, nie tu! Nie tu. Wskakuj. Dobra, jestem. Dobra. Dobra. Dobra, co no, a ty co? Dobra, mogę coś z nim zrobić? Nie, nie mogę. A ty co? Dobra. A ty co? No co, no i co, burasz? Ziomuś? No i co, no, ktoś jeszcze? A ty? Dobra. O, no i co, burasz, ziomuś? Co? Ktoś jeszcze? No, ja myślę. Co, myślicie, że jesteście tacy kozacy, co? Dobra. Dobra, spoko. No i co? Ktoś jeszcze? Dawać. Ja jestem gotowy na wszystko. Co? <laughs> Przypadkowo, ziomuś. Nie chciałem. Dobra. E, lecimy w takim razie.
<laughs> Jak odleciał! Uuu, cześć. Yeah. Spierdalaj. Dobra. Wiesz, ja, ja nic do ciebie nie mam, ale... <laughs> Ale rozjebię ci słuchawkę na mordzie. Ale nic do ciebie nie mam, nie? Tak wiesz. O, ta gra rozbraja system. Dobra. Oż ty! Oż ty! Oż ty! Spacja! Spacja! Nie! Geje! Tap. No i mówię. Lecę jak ptak, yo. Dobra. Tutaj. Dobra. Dobra, lecimy. Eee, dobra, muszę zawrócić. No i lecimy. Jaka muza przyjazna. siedemset metrów. Trochę jest. Nie powiem. Długo, dużo, dużo mamy tych kilometrów do przejechania. Metrów, sorry. <clears throat> Jakich kilometrów ty? Wow, wow. Ale mnie obijają. No i jedziemy. Dobra, tu. Fuck. Drzewo. Dobra, mm, tu. Ej, to oni znowu. Dobra. Gdzie jest gruby? Jeszcze ostatnia, ostatnia próba. No trzech razy sztuka. Dobra. A grubego rozjechałem chyba też. Dobra. No i co? Burasz? Dobra. No i do trzech razy sztuka, bitches. Co on tu miał? Tu miał... Co to jest? R. Torebkę miał? Że, że jakiś typ. <laughs> Mogę torebkę napierdalać. <laughs> Dobra. Weźmy sobie jakieś auto może. Dobra. A, ciśniemy. Moja to hachone. Cink ciang ciąg, motherfucker wsiąk, twój portfel w dupie wsiąk. Dobra. Ciśniemy. A, to tu. Dobra.
Can you help me out?
O, jakiś ziomek, ty. Um, dobra, weź, wyrzućmy tą torebkę. Dobra. O! Ale jesteś gruby.
Wait in a second.
No, ty też. Ale masz mordę rozjebaną. Dobra, to wszystko. O! What the fuck?
What the hell?
Co?
What the... Dobra. Z torebki! Z torebki! Z torebki! Ej, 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 ej! Z torebki! Wypierdalaj! Ej, no co jest, ty? Ej, no... Typie! Weź się ogarnij, okej? Co to było w ogóle? Ile już? Dobra, okej, jestem w tym samym miejscu. No po co ty go pijesz?
What the hell?
Dobra, wskakuj! Wskakuj! Ciśniemy.
That asshole was sleeping with my girlfriend.
Dobra, mam uciec, czy o co z tym chodzi?
I know. Gotta have a getaway ready.
Co mam zrobić teraz? Chyba uciec.
A little warning would be nice.
Oż ty w mordę!
You gonna pull this shit, you gotta learn to drive.
Dobra.
Think about dumping that girlfriend.
Nie złapiecie mnie. Oż ty!
Exactly my girlfriend.
Dobra, ciśniemy. To auto jest chujowe.
Dresses real nice.
Dobra.
You're not even dating her?
Gdzie mam uciec w ogóle?
Gotta be optimistic though.
Dobra.
Is she with that guy? You mean like right now? Come on.
Ciśnij. Ile to ma koni w ogóle, ty? Moja babcia jedzie szybciej niż to auto. Niż to auto. Wózkiem, wózkiem inwalidzkim, kurde. Dobra. Dobra. Tutaj spróbujmy ich. Dobra, oni już tutaj długo nie wytrzymają, w sumie ja też. Już mam trochę auto rozdupczone, ale to nic. No i ciśniemy. Uuu, cycki. <laughs> Dobra. Ile? dwadzieścia minut. Wow! Widzieliście to? Dobra, jeszcze jeden chyba. Wypieprzaj. Dobra. Dobra, zgubiłem ich. Fuck yeah. Zgubię ich, zgubię ich, zgubię ich. Zgubię ich. Fuck! Dobra. Zgubię ich. Dobra, zgubiłem ich. Nice one. No i co teraz? Co teraz? Nie wiem zbytnio. Tu? Mam kogoś zabić? Rozjechać? Dobra. Cześć! To ja. Mam pytanie. Odpowiecie mi na nie? Czy jak rozjadę ciebie, to coś się stanie? <laughs> Dobra, wychodź. Weź tą torebkę w ogóle, wyrzuć ty. A, dobra, to wszystko.
Nie. Dobra. Ej, ty! Z torebki! <laughs> Z torebki. Dobra. Z torebki, yeah! Critical! Critical. Fuck yeah. Dobra. Dobra, więc myślę, że to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. U, tam coś jest. Trzymajcie się. Cześć. U.